Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak można przechowywać pieczarki. A więc kupiłem większą ilość pieczarek. Wszystkiego dzisiaj nie zużyję. Będziemy wprawdzie robić naleśniki yy, wytrawne, ale tych pieczarek aż tyle nie pójdzie, bo mam tego chyba z trzy czy cztery kilo. Więc yy, ja te pieczarki przygotowuję do mrożenia. I teraz pokażę Wam, w jaki sposób je przygotowuję. Tu akurat już mam jedną wyczyszczoną, ale przede wszystkim najważniejsza rzecz, obieram pieczarkę. Wiem, że wiele osób, większość można nawet powiedzieć, yy, neguje to i mówi, że wystarczy umyć i że pieczarki nie trzeba obierać, ale z drugiej strony zastanówcie się, dlaczego pieczarka jako jeden z nielicznych grzybów jest tak zbudowana, czy tak rośnie, że można ją bez problemu poobierać. No coś w tym jest, prawda? I teraz dokładna instrukcja obierania pieczarki. Wystarczy zwykły nożyk, łapiemy tu za skórkę przy trzonku i po prostu elegancko nam to schodzi. Plaster po plasterku, ta skórka po prostu schodzi. Dokładnie jest tak, jakby ta pieczarka była stworzona do tego, żeby ją obrać. I powiem Wam, że to nam daje pewność, że żadne te nawozy, żadne nieczystości, które są na tej pieczarce, nie zostaną. Nie będziemy tego spożywać. Umycie nie daje nam takiej gwarancji. Możecie być pewni, że jeżeli będziecie płukać te pieczarki, myć, to i tak część tych szkodliwych substancji yy, zostanie na tej pieczarce czy nieczystości. Więc yy, obieramy. Ta skórka jest taka dosyć gruba. Nie jest za gruba, więc nie tracimy dużo tej pieczarki, ale elegancko się obiera. No i później bierzemy jeszcze nóżkę spod kapelusza, delikatnie skrobiemy. To elegancko schodzi wszystko. Nie ma tu żadnego problemu. Miejsce przy miejscu, pyk, pyk, pyk. Obranie takiej pieczareczki to jest moment. I zawsze jeszcze odcinam tu tak milimetr dwa ze spodu, bo to też jest niedoczyszczone.
Teraz mam pewność, że ta pieczareczka jest czyściutka. Nie muszę jej płukać, nie muszę jej moczyć, nie muszę szorować. I tak robimy z każdą pieczarką. O, widzicie, nie ma tu jakichś problemów, trudności z obieraniem tych pieczarek, więc mówienie, że pieczarki się ciężko obiera, że nie trzeba tego robić. Poza tym raz usłyszałem, że czy wszystkie grzyby obieram. No nie obieram wszystkich grzybów z prostej przyczyny, że grzyby leśne są zupełnie inaczej zbudowane. Je wystarczy właśnie umyć, wypłukać i to jest wszystko. Pieczarka jest tak zbudowana, że bez problemu można ją czyścić i ja pieczarki czyszczę. Wtedy mam pewność, że te pieczarki są czyściutkie, że te pieczarki są przygotowane do spożycia idealnie. Poza tym w tej formie, którą teraz robię, czyli do mrożenia, obranie gwarantuje mi to też, że tu nie będzie żadnej pleśni, że nie będzie żadnych bakterii, że ta pieczarka, nic się z nią nie będzie w tej zamrażarce działo. A więc obieram, widzicie, każdą po kolei. Nóżkę też skrobię i odcinam. Na pewno jeszcze się zastanawiacie, dlaczego w takim razie, jeżeli nie zużyję wszystkich pieczarek, tak dużo naraz kupuję. A więc jest to spowodowane też względami ekonomicznymi. Teraz pieczarki generalnie kosztują ponad dwanaście złotych, trzynaście, czternaście, piętnaście różnie. Ale czasami pojawia się promocja i te pieczarki są poniżej dychy. A więc wtedy rozsądek nakazuje, żeby sobie tych pieczarek kupić więcej i tym sposobem, czyszcząc je i mrożąc, mamy świeżą pieczarkę. Możecie mi wierzyć, że po rozmrożeniu ona nie traci swoich właściwości. Mamy świeżutkie pieczarki, ale generalnie oszczędzamy przy tym naprawdę sporo, no bo jeżeli ja te pieczarki kupiłem po osiem złotych za kilogram, a jutro mam je kupić po trzynaście czy czternaście, no to jest spora różnica. To nie jest pięć do dziesięć procent, ale czterdzieści procent Na kilogramie, więc spora oszczędność, a odrobina roboty, bo tutaj jest naprawdę przyjemność obieranie tych pieczarek, czyszczenie. Tak obieramy wszystkie pieczarki, jakie mamy. Jeszcze jedna taka ważna rzecz przy obieraniu, że nie zawsze te skórki, jak obieramy, o, ja wam pokażę, one nie zawsze do końca, do środka samego yy, kapelusza dochodzą. I czasami tu zostaje kawałek nieobrany. Wystarczy to wtedy nożem poskrobać. Jeżeli są jakieś wnęki, o, gdzie ta skórka nie zostaje obrana, to wystarczy tylko, o, tak jak nóżkę się skrobie, poskrobać tą ka- część kapelusza i wtedy mamy pewność, że ona jest czyściutka. Pieczarki mamy już obczyszczone, a więc teraz będziemy je odpowiednio przygotowywać, kroić, aby móc je bezpośrednio po rozmrożeniu wykorzystać. Oczywiście można je zamrozić w całości, ale później rozmrożone one zmieniają strukturę i może nam być ciężko je wtedy kroić. Dobrze się jest zastanowić, do czego nam będą potrzebne. Ja pieczarki kroję na dwa sposoby. Jeden sposób to jest krojenie ich po prostu w plastry i te plasterki to już tak pokrojoną pieczarkę mogę wykorzystać do pizzy, do zapiekanek, do kanapek i innych yy, rzeczy, które będę przygotowywał bezpośrednio z tej pieczarki. I to jest krojenie w piórka i tak pokrojoną pieczarkę później po prostu tylko wsadzamy do woreczków foliowych i zamrażamy. I to jest pierwsza ta metoda przygotowania pieczarki, a więc piórka. Tą formę zachowuje ta pieczarka, tak jak ją zamrozimy, tak ona później będzie i to jest do tych potraw. Drugim sposobem, który w który kroję pieczarki, to jest kostka. I teraz dlaczego w kostkę? Ponieważ tą kostkę robię trochę większą. Wiadomo, pieczarka jak będzie smażona yy, czy gotowana, ona trochę się zmniejszy. W każdym bądź razie w kostkę kroję dlatego, że te pieczarki będę wykorzystywał do sosów, zup. Nie potrzeba nam do tego żadnych jakichś specjalnych umiejętności, żeby to w kostkę pokroić. I w kosteczkę kroimy i tą kosteczkę zamrażamy także w woreczkach foliowych. Po prostu kroimy tą pieczarkę w kostkę. Później tak gotową możemy wrzucić do zupy, do sosu i to już jest gotowe. Co ważne, że jeżeli pokroimy w kostkę, o, to możemy tą pieczarkę czy do sosu, czy do zupy wrzucić jeszcze w formie zamrożonej. Nie musimy tego rozmrażać, nie musimy tego jakoś specjalnie szykować. Taką kostkę po prostu z woreczka bezpośrednio wrzucamy do zupy, sosu lub jakiejś innej potrawy, którą robimy, gdzie wymagana jest kostka. Ponieważ ta pieczarka już jest czyściutka i ona jest gotowa do spożycia. Nawet teraz na surowo możemy ją zjeść, bo jest czysta. Więc nie trzeba po, po wyciągnięciu z zamrażarki jej specjalnie rozmrażać, płukać, myć. Tak jak jest, możemy wrzucić bezpośrednio do potrawy. Więc to jest druga metoda przygotowania tej pieczarki i zaraz Wam pokażę, jak pakuję w woreczki i wsadzam do zamrażarki. Jeszcze jedna ważna sprawa, chyba najważniejsza, dlaczego obieramy, a nie myjemy, ponieważ yy, myta pieczarka nie nadaje się do tego, żeby ją mrozić. Z prostej przyczyny, że będzie mokra i yy, ta woda może zaszkodzić tej pieczarce, jak się będzie mrozić. Wiadomo, ona nasiąknie tą wodą i będzie taka napuchnięta. Później ten lód, te pieczarki po prostu całkowicie zmieni ich konsystencję. A ta woda, która jest w pieczarce, ona po prostu yy, tak bardzo tej konsystencji nie zmieni. Dlatego jak ją poobieramy, to możemy od razu czyściutką, bo wtedy jest czyściutka, mrozić i dawać do potraw bezpośrednio z zamrażarki. Też nie musimy jej płukać, myć, bo jest czyściutka.
Teraz pokażę Wam, jak przygotowuję tą pieczarkę już do zamrażarki. Zwykłe woreczki foliowe śniadaniowe. Otwieramy woreczek i po prostu wsypujemy tą pieczarkę do woreczka. Jak już macie spakowane do woreczka, woreczek wypuszczamy powietrze, zakręcamy z dwa razy, żeby łatwiej nam było wiązać i na zwykły supełek. Ja później te woreczki rozrywam. Staracie się podzielić na takie porcje, żeby na przykład jak będę chciał sobie na śniadanie jajecznicę zrobić, to mam gotowy już woreczek, podsmażę, do tego dwa trzy jajka wbiję, mam jajecznicę z pieczarką. Jeżeli chcecie na większe porcje, na przykład już z góry podzielić, to większe woreczki po prostu bierzecie. Ja robię zawsze kilka małych woreczków i z dwa, trzy większe, no bo jak zupę gotuję czy sos, no to te ilości są dużo większe. I tak przygotowuję tą kostkę i tak samo piórka, tylko piórka wiadomo robię większe paczki, bo na pizzę czy do zapiekanek tego dużo mi pójdzie. Tutaj mam takie, tak jak mówię, do takich szybkich potraw, jakaś jajeczniczka yy, czy coś w tym stylu, to sobie robię takich cztery pięć paczuszek. To już od Was zależy, jakiej ilości będziecie zamrażać. I tak gotowe, przygotowane woreczki po prostu do zamrażarki. I w momencie, kiedy potrzebujecie, wyciągacie tą pieczarkę, ona już jest czyściutka, gotowa do tego, żeby wrzucić bezpośrednio do potrawy. I tak jak mówię, te kostki nie trzeba rozmrażać, można je po prostu rozerwać worek do sosu, do zupy, yy, wrzucić, czy tam do jakiegoś ryżu, czy yy, co tam będziecie gotować. A z piórkami jest trochę inna sytuacja, yy, bo je trzeba trochę rozmrozić, czyli rozrywamy worek z tymi piórkami i je po prostu rozkładamy i dopiero dajemy na pizzę, zapiekankę, yy, dlatego, że ona będzie wilgotna po rozmrożeniu. I żeby nam się ciapa nie zrobiła błoto, to trzeba tą pieczarkę w piórkach, ja to zaraz wam pokażę, o co mi chodzi, o te piórka, o, yy, trzeba po prostu po rozmrożeniu Wysypać z tej paczki i zostawić najlepiej na sitku czy durszlaku, żeby ta wilgoć, która tam w zamrażarce czy po zamrożeniu się zrobi trochę lodu, żeby to odsączyć, lekko przeschło i wtedy dopiero na zapiekankę czy na pizzę. Najszybszym sposobem jest to rozłożenie na papierowym ręczniku. To jest najszybsze. Te piórka po rozmrożeniu trzeba przesuszyć. Kostkę nie trzeba, ponieważ no to idzie do potraw, gdzie już jest woda, a na pizzę, zapiekankę lekko to po prostu rozmrozić. Chociaż powiem Wam szczerze, że ostatnio goście niespodziewanie przyjechali. Miałem te piórka pomrożone i nie było czasu, żeby tam się bawić w odsuszanie, odsączanie i tak dalej. Więc te piórka rozbiłem, jak były jeszcze zamrożone, i takie zamrożone rzuciłem na pizzę, co się okazało, genialnie wyszło. Więc to, czy będziecie rozmrażać, czy nie, to też już musicie sami sobie yy, spróbować, co wam będzie yy, lepiej pasowało. Ale na szybko też to działa, żeby po prostu te piórka zamrożone na pizzę yy, dać. Yy, zapiekanka no już trochę inaczej, bo tam mamy pieczywo, więc to pieczywo nam yy, może pociągnąć trochę tej wody i przykrywamy yy, serem. Ja pizzę jak robię, ser daję pod spód, więc pieczarka idzie na górę, ją ta temperatura szybko przypiecze i wysuszy. No mówię, to już zależy wszystko od Was. Yy, czy przygotujecie to w kostce, czy w piórkach. Później sami możecie eksperymentować, jak Wam lepiej, jak Wam wygodniej yy, tego używać. A więc pieczarki już popakowane. Tu mamy kosteczkę, tu są yy, piórka. I teraz po prostu wrzucamy je do zamrażarki yy, i one sobie zamarzną, będą czekały do tego czasu, aż odmrozimy, żeby ich użyć. Oczywiście nie były płukane, tylko czyszczone, więc nie ma obawy, że woda coś z nimi zrobi w tej zamrażarce. Bez problemu można je mrozić.